Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym filmiku z Cyberpunka 2077. Dzisiaj pokażę wam, jak przeprowadzić dialog z Johnnym, żeby móc odblokować sekretne zakończenie, także bez zbędnego przedłużania lecimy z filmikiem. Ok, misja, o której mam na myśli, jest to misja Gdzie jest Johnny? I tak naprawdę w tej misji przeprowadzimy dialog z Johnnym na temat właśnie jego pochówku, jego grobu. I ta rozmowa jest o tyle ważna, że jeżeli jej nie poprowadzimy we właściwy sposób, tutaj gdzie mamy właśnie ścieżkę samuraja, czyli podwójne życie, możemy tutaj za tą ścieżkę nie dostać tych procentów, jeżeli ten dialog przeprowadzimy źle. Dlatego teraz pokażę wam teksty, które powinniście wybierać do tego, aby te procenty wam tutaj wzrosły. Ok, dotarliśmy do miejsca, w którym to właśnie będziemy rozmawiać z Johnnym. Teraz, gdy Johnny siedzi, możemy usiąść naprzeciwko niego. Klikamy oczywiście F. Ok, i właśnie zaczynamy dialog. Tutaj tak naprawdę możecie wybrać to i potem to. Tak naprawdę tutaj zbytnio różnicy nie ma. Ok, tutaj musicie wybrać tekst. Człowiek, który uratował mi życie. Kolejna opcja, czyli numer 2, to też spieprzyłeś. Kolejna opcja też druga, czego ty ode mnie chcesz. Następna opcja numer 1, ok, ale to jest ostatnia szansa. Ok, kolejna opcja, czyli teraz numer 1, ok, ale to ostatnia druga szansa. Znowu opcja numer 1, na początku byłeś strasznym draniem. Dalej znowu opcja numer 1, kiedy mówiłeś, że zawiodłeś przyjaciół. W tej opcji raczej bez względu na to, co wybierzemy, to zbytnio nie ma dużego znaczenia, ale wybierzmy opcję numer 2, czyli sprawa ze Smasherem. I ostatnia opcja jest to zadzwonię do Rogue, czyli opcja numer 1. Ok, jak widzieliście, udało nam się skończyć misję Gdzie jest Johnny, czyli skończyliśmy już tak naprawdę dialog i jak zauważyliście, w drodze właśnie z Johnnym rósł nam postęp, czyli skoczyło nam 10%, także jeżeli tutaj byście źle przeprowadzili ten dialog, to prawdopodobne by było, że te procenty by się w ogóle nie zmieniły i to zdecydowałoby o tym, że tego sekretnego zakończenia pod koniec gry nie będziecie mieli odblokowanego. Także to tyle ode mnie w tym filmiku. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie po sobie jakiś ślad i standardowo widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło i na razie.